Pochwalony Jezus Chrystus. Piątek, pierwszy piątek miesiąca. Dzisiaj chcemy uwielbiać dobrego Boga, uwielbiać Jego serce, dziękować za to, że Jezus jest miłosierny. W Ewangelii dzisiaj Jezus mu pokazuje taką przypowieść o dzierżawcach winnicy. I gdy nadszedł czas zbiorów, posłał swoje sługi do rolników, by odebrali plon jemu należny. Ale rolnicy chwycili jego sługi, jednych obili, drugich zabili, trzecich zaś kamieniami obrzucali. Posłał kolejne sługi, aż w końcu posłał swojego syna. I wszyscy po kolei poginęli. Ale co mówi ta przypowieść? Jezus walczy o nas. Walczy o nasze serce. Posyła do nas nieustannie rekolekcjonistów, spowiedników. Posyła osoby, które jakieś ziarno rzucą w nasze serce, w jakiejś rozmowie nam coś pokażą. Czasem to jest pobyt w szpitalu, czasem to jest pobyt w jakimś trudnym miejscu, który przypomina. Pielgrzymem jestem na ziemi, słaby jestem, ciało moje jest kruche, z prochu powstałem, w proch się obrócę. Różne wydarzenia, czasem trudne, które nam przypominają, jak Jezus troszczy się o nas. Pamiętaj, po co żyjesz. Pamiętaj, że jesteś pielgrzymem. Pamiętaj, że z każdego upadku można wstać. Jak będziemy robili drogę krzyżową. Idziemy te stacje po kolei. Pamiętaj o mojej matce. Pamiętaj, że ja już przeszedłem drogę krzyża i Ciebie prowadzę, wzmacniając na Twojej drodze krzyża. Jezus przez różne wydarzenia cały czas troszczy się o nas. Posyła swoje sługi, żeby nam pokazywali drogę. Posyła swoje sługi, żeby prowadzili nas do Pana Jezusa, żebyśmy mogli mieć serce gorące, żebyśmy do serca Pana Jezusa się zbliżyli i potrafili się przytulić, potrafili patrzeć z miłością na Niego. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj w duchu tej Ewangelii podziękowali Jezusowi za troskę. I podziękowali też za te osoby, którymi codziennie Pan Jezus nas budzi do wiary. Osoby, które nam stawia na drodze wiary, że rośniemy, że idziemy ku Niemu, że mamy siłę żyć. Osoby, które się do nas uśmiechają, które mówią do nas, które nas karmią Eucharystią. Wspomnijmy dzisiaj o takich osobach i powiedzmy: Panie Jezu, dziękuję Ci za to. Dziękuję, że to Ty się, Boże, o mnie troszczysz, że jesteś taki dobry i posyłasz swoje sługi. Nie chcę odrzucać żadnego dobra, które jest od Ciebie, ale je przyjmować i pomnażać. Trzydziestokrotnie, sześćdziesięciokrotnie pomnażać dobro, które jest od Boga. Niech taki będzie ten dzień. I błogosławię Wam, abyście byli w sercu Jezusa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dzisiaj zapraszam Was na drogę krzyżową. Wszystkie dzieci odeślijcie na kanał Mocni w Duchu Dzieciom. Tam od godziny 9 będzie droga krzyżowa, mogą ją przeżyć w dowolnym momencie. Niech dzieci się pomodlą tą drogą krzyżową, a dorośli o 17:15 na kanale Mocni w Duchu Live. Tutaj dzieci na tym kanale Mocni w Duchu Dzieciom. Subskrybujcie ten kanał, polećcie go innym. Dużo dobrej dawki wiary dla dzieciaków. Kciuk w górę i przechodzimy do teledysku Mocnych w Duchu. Broń mego serca. Z Panem Bogiem.